Musimy razem podjąć działania, że, ty, że trzeba z koleżankami, kolegami, bo to nawet tak jak ty będziesz mówił i takie masz ciekawe i mądre przemyślenia, to myślę, że oni nawet lepiej posłuchają ciebie niż dorosłych.
Tak, trzeba podjąć. Mhm. Tak.
Bo jak dorośli opowiadają, tam czasem się słucha, nie słucha, a tu trzeba znaleźć fajny pomysł i myślę, że wszyscy muszą.
Tak, to jest tak nudno jest.
My musimy działać, gdzieś tam państwo. Zwróciłeś uwagę też na bardzo ciekawy problem, taki charakterystyczny dla Gdyni.
Tak.
Bo rzeczywiście do Gdyni, Gdynia ma w miarę fajne środowisko w porównaniu z innymi polskimi miastami, czyste powietrze, dużo lasów. Natomiast rzeczywiście wyzwaniem jest też ochrona środowiska poprzez morze. Wpływają statki. One poza tym, że dymią, to jeszcze jest problem z tym, że one muszą pilnować, żeby wszystkie ścieki nie trafiały do morza, tylko żeby były zdejmowane ze statków. Trzeba to bardzo mocno kontrolować. Wiele się już w tej materii zmienia, ale na pewno jeszcze bardzo dużo trzeba zmieniać. Ale wiesz, najważniejsze jest to, żeby twoje koleżanki i twoi koledzy, młodzi, ale też dorośli, o, i seniorzy, i juniorzy naszego miasta zrozumieli, że tak naprawdę nie ma na co czekać.
Daleko masz do szkoły?
Nie.
Nie? I co, na piechotę chodzisz, czy?
Tak, na piechotę.
A koleżanki i koledzy jak przyjeżdżają?
Mam autem.
No właśnie, no widzisz, bo to jest problem, tak?
Tak.
Te wszystkie korki, te spaliny.
Tak.
To jest to pytanie, czy da się przekonać kolegów, rodziców, żeby na przykład wsiedli w autobus i żeby przyjeżdżali autobusem do szkoły albo rowerem.
To dla mnie zaskoczenie, że pan prezydent przyszedł. No, tak nigdy nie widziałam też pana prezydenta sta- tak blisko i tak na żywo. No i było to bardzo fajnie, że tak przyszedł i mi powiedział te dobre słowa takie, że zachęcił też kolegów, koleżanki i rówieśników do tego i osoby starsze, że, że w kupie jest siła.
Wszyscy się uśmiechamy, jak patrzymy na ciebie.